To będzie odpowiedź A, bo tu mamy dodawanie logarytmu o tych samych podstawach, czyli mnożymy wykładniki, czyli będzie logarytm, czyli będzie osiemdziesiąt jeden.
Mhm. Tak, czyli tak, przy podstawie dziewięć z osiemdziesięciu jeden logarytm i to nam daje, mówiłeś którą odpowiedź?
Odpowiedź A.
Yy, no, tylko tak, osiemdziesiąt jeden mamy tutaj.
A nie, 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 nie. Okej, jeszcze musimy zobaczyć, czyli to będzie dwa.
No właśnie, bo pytanie, co nam daje ten logarytm, nie?
Faktycznie.
Dwójkę, bo dziewięć do potęgi x powinno nam dać osiemdziesiąt jeden i ten x to jest dwa.
To jest dwa.
Także pamiętaj, że zawsze warto yy, się zastanowić dobrze, nawet jak jesteś pewien, no bo no jesteś w stanie to zadanie rozwiązać w dziesięć sekund, nie? Ale być może warto na nie poświęcić nawet tą minutę, żeby, żeby być pewnym, że, że gdzieś tam się na coś nie złapaliśmy dziwnego w stylu, że udzielamy odpowiedzi na podstawie yy, tej liczby.